Panie, jak Boga kocham, odbiło babie. Odbiło zapasy, jak na wojnę robi, panie. Mąki to już mamy pół szafy, a teraz cukrem latam jak potłuczony, panie. Kartki wprowadzą ino, kartki wprowadzą, tak mi ciągle nadaje, nie? Ja tam się głupol nie jestem i wiem, że to, co w gazetach piszą, to przecież same lury, nie? <laughs> Panie, taka z nas potęga gospodarcza jak z mojej baby <laughs> modelka. Ale bez przesady, żeby cukier miał być na kartki, panie. No i co jeszcze, co jeszcze? Może ćmiki? Co? I berbelucha też na kartki. No przecież to, no. Ale dla pewności kupię ćwiarteczkę, szwagier się ucieszy. Czekaj pan, bo mi kolejka ucieknie. Do widzenia pan.
13 lipca 1976 roku Wydział Handlu wydał kierownikom sklepów w Wielkopolsce nakaz limitowania sprzedaży cukru. Miał on być dostępny codziennie rano i po południu. Klientom wolno było sprzedawać maksymalnie 2 kg. Była to reakcja na nieuzasadnione zdaniem urzędników zwiększone zakupy cukru przez obywateli. Dla zaradzenia pladze złoczyńców już w średniowieczu powstawały konfederacje miast, które wspólnymi siłami starały się walczyć z przestępcami. Było tak między innymi 13 lipca 1350 roku, gdy rady miejskie oraz obywatele miast Poznania, Kalisza i Pyzdr zawiązali konfederację w celu wspólnego zwalczania przestępstw przeciw mieniu i życiu. Jurysdykcja była spójna, a prawo jednolicie przestrzegane. Zasady były proste. Za mord groził stryczek lub ścięcie, a za kradzież biczowanie lub odcięcie dłoni albo innej części ciała. 13 lipca 1819 roku w Gostyniu urodził się Aleksy Prusinowski, ksiądz, publicysta, bibliofil i działacz społeczny. Główną część swego aktywnego życia spędził w Poznaniu i w Grodzisku. Zasłynął jako publicysta, orędownik polskich praw w zaborze pruskim i doskonały mówca, co zjednało mu rodaków, lecz zaowocowało też licznymi grzywnami i więzieniem. Ksiądz Aleksy Prusinowski zmarł w lutym 1872 roku. Spoczywa w podziemiach Fary Grodziskiej.
Jednym z najpopularniejszych malarzy, rysowników i karykaturzystów przełomu XIX i XX wieku był Stefan Sonnewend, urodzony w stolicy Wielkopolski 13 lipca 1885 roku. Kształcił się w Wiedniu i w Krakowie pod kierunkiem m.in. Stanisława Wyspiańskiego i Teodora Axentowicza. Lecz większość swej artystycznej działalności związał z rodzinnym miastem. Jedynie w latach I wojny światowej przebywał w Wiedniu. Z czasów tych pozostało wiele prac artysty poświęconych między innymi Legionom Polskim. Najwięcej sławy przyniosła jednak Sonnewendowi teka karykatur Ver Sacrum, w której opublikowano 160 portretów czołowych dowódców Powstania Wielkopolskiego i Armii Wielkopolskiej. Jednym ze szczególnie zasłużonych regionalistów wielkopolskich był Władysław Stachowski. Ten kolekcjoner, działacz społeczny i kulturalny szczególnie związany był z Gostyniem. Stachowski zmarł 13 lipca 1974 roku. Spoczywa zaś w ukochanym Gostyniu.